Hej! Pierwszym tematem, jaki zazwyczaj pojawia się, jeżeli ktoś zaczyna interesować się pielęgnacją włosów, to są właśnie te nieszczęsne SLS-y, że one są takie złe, trzeba ich unikać, w ogóle wyrzucić, nigdy więcej nie używać szamponów z SLS. No właśnie, bo co? Bo to podrażnia skórę głowy, powoduje wzmożone wypadanie włosów, podrażnienia skóry głowy, różne straszne rzeczy się dzieją. Czy słusznie te SLS-y są odrzucane przez tyle osób? Na ten temat i tak już powstało dużo wpisów na różnych blogach, dużo pewnie też zostało nagrane, ale czemu bym miała tutaj nie dodać czegoś do tego? Jak zwykle najważniejsze jest to, co lubią wasze włosy. No bo dlaczego jakby ja mam dostosowywać się do tego, co komuś działa dobrze na włosach, jeżeli ja to stosuję i u mnie to wywołuje po prostu efekty beznadziejne? To po co ja mam to stosować? No bez sensu, prawda? Dlatego okej, jeżeli komuś nie pasują szampony z SLS-ami i stosuje szampony bez SLS-ów i one działają fantastycznie dla tej osoby, to super. Ale jeżeli ktoś przestawia się na siłę i zaczyna stosować szampony tylko i wyłącznie bez SLS-ów, a nagle zaczynają się pojawiać problemy z włosami lub też ze skórą głowy, no to trzeba by się zastanowić, czy to w ogóle ma sens. Jakby nie ma co po prostu tutaj uprawiać jakiejś sztuki dla sztuki, dążyć do jakichś dziwnych takich właśnie celów, że o, tu pielęgnacja taka naturalna, no wcale niekoniecznie, prawda? Bo i tak jak stosujemy szampony, produkty różne, to i tak to nie jest sama natura, tylko sama chemia, wszystko to chemia, tak? Czyli tak czy siak i tak stosujemy chemię, prawda? Więc od tego nie uciekniemy, czy myjemy włosy jajkiem, czy szamponem. Róbmy to, co dobre dla naszych włosów. Które szampony to są te bez SLS, które to te z. Znaczna większość to są te szampony z SLS-ami. Bez SLS-ów jest bardzo dużo szamponów dla dzieci. No i ten słynny na przykład Babydream. Ten Babydream to jest taki osławiony produkt bez SLS w włosowym świecie. No i wielu osobom, okej, on się sprawdził, ale u wielu powodował po prostu jakby tępe włosy, nieciekawe rzeczy na skórze, łuszczenie się, czy nawet jakiś łupież. No to wtedy to jest znak, że po prostu nie należy go stosować. Co z szamponami takimi typu na przykład Biolaven? Czy on ma SLS? On nie ma SLS i jest bardzo fajny, jest bardzo łagodny. On z kolei może przypaść do gustu wielu osobom, które potrzebują czegoś w stylu szamponu odżywki. Ale te szampony mogą obciążać na przykład włosy takie jak moje. Ja nie mogę ciągle myć takim szamponem. W ogóle ja bardzo lubię szampony z SLS i w sumie stosuję je bardzo często. Takie osławione to chociażby ta barwa, którą już tutaj zużyłam. Praktycznie każdy szampon z takich drogeryjnych, typowych ma SLS-y, na przykład taki Gliss Kur oczywiście je ma, Bingo Spa je ma.
Z Carrefoura. Też oczywiście są SLS-y, taki zwykły oczyszczający. Oczywiście nazwa Nectar of Nature. Możemy tu sobie zobaczyć piękne po prostu owoce i wszystko, a te składniki to w zasadzie są te ekstrakty to już są tam na szarym końcu. No ale cóż, wiadomo, nektar z natury. <laughs> Są jeszcze szampony osławione, na przykład szampony z serii firmy, z serii Alterra z Rossmanna. Tutaj akurat jest z kofeiną i biotyną. Powiem tak, one są bez SLS. Bez SLS, wow, no to powinny być takie świetne i takie łagodne. No a tutaj nic, no bo one mają substancję, która jest analogiczną substancją do SLS, jest jakby substancją analogicznie działającą, czyli równie mocną i równie jakby jeżeli kogoś drażni SLS, no to zapewne ten też go podrażni. Chociaż jakby marketing jest o, bez SLS, bez silikonów, no to musi być tak świetnie. Nie musi być, ale jak Wam pasuje ten szampon, to oczywiście go stosujcie. Po prostu tylko nie mówiłabym, że to są szampony bez SLS i reklamowała je jako takie super łagodne. To jest jeden z moich ulubionych, już o nim mówiłam, który jest w zasadzie mydłem, więc można też myć włosy mydłem. Nie każdemu to odpowiada. U mnie super się sprawdza. Na zmianę z SLS. Mam jeszcze taki szampon, on jest trochę zakurzony, bo dawno ja go stosuję dość rzadko, bo jest bardzo obciążający. To jest szampon dla psów. Bardzo fajny. On się opiera głównie na olejach. W zasadzie ten skład jest taki podejrzany dość, bo tutaj za bardzo nie ma nic takiego groźnego wypisanego, a jednak się to jakoś pieni i włosy myje. Ale bez SLS, no, jestem w stanie im uwierzyć. Jeszcze mam takie szampony z takiej grupy dziwnej. Tutaj był inny szampon, znaczy ten kolor to jest szampon barwa, bo akurat mi się skończył ten, uznałam, przeleję tutaj tę barwę. To jest Fitomed. Fitomed to jest taki dziwny, to ja bym powiedziała, że to są takie trzy hybrydy, ponieważ fitomedy wszelkie zawierają SLS, ale daleko dość w składzie i jakby to nie jest na tyle odczuwalne jak w przykładowo barwie, to po prostu tak nie rypie włosów. Po tym właśnie, tym carrefourowskim zostają takie dość szorstkie, a po barwie nie aż tak bardzo. Tu mam właśnie żel do mycia twarzy, ale on jest też fajny jako szampon i jest bardzo super łagodny. On może nie domyć takiego jakiegoś hardkoru u niektórych osób, ale u mnie się fajnie sprawdza. No i jeszcze mam taki płyn, to jest jakby żel, jakby to określić, mleczko pod prysznic z Isany, ono jest dość nowe. No i ono zawiera właśnie na drugim miejscu ma olej sojowy, później ma właśnie też detergent, później dopiero ma SLS, czyli na czwartym miejscu jest SLS. Jako że wcześniej jest ten olej i wcześniej jest ten łagodniejszy detergent, to ma to bardzo super fajnie łagodne działanie, ale ja tym nie myję skóry głowy, tylko robię z tego pianę i jakby nakładam leciutko tę pianę na dalszą część włosów, a przy skórze jednak myję mocniejszym szamponem, bo mi to obciąża włosy dość mocno. Także podsumowując, mamy grupę szamponów SLS Hardcore Siepacz, typu właśnie Barwa czy ten Tesco, ale one są fajne dla osób, które tego potrzebują, czyli na przykład dla mnie. Ja sobie stosuję elegancko, świetnie mi działają, odświeżają włosy i dla mnie jest fajnie, co drugie mycie sobie używam. Druga grupa to taka wersja pośrednia, czyli mamy, prawda, jakieś tam SLS-y, tylko że wcześniej jest jeszcze coś innego, tylko że w takich kombinacjach czasem też mogą wystąpić jakieś problemy typu podrażnienie skóry, bo niektórzy niedobrze reagują na jakby łączenie różnych rodzajów detergentów w jednym produkcie. No i mamy jeszcze trzeci rodzaj, czyli w ogóle bez SLS, no to podajmy właśnie te dwa, na razie tak dam Biolaven i to mydło. I mamy jeszcze tę nieszczęsną Alterrę, która ma substancję, która działa tak jak SLS, ale to nie jest SLS. Musicie wypróbować, po prostu musicie wypróbować i zobaczyć, jak włosy się zachowują. Czasem jest tak, że możemy myć na co dzień łagodnym szamponem, ale raz w tygodniu potrzebujemy mocnego oczyszczenia i wtedy dobrze jest użyć jakiegoś szamponu z SLS. Nie ma co na siłę próbować nie używać tych szamponów. Jeżeli to przychodzi nam dobrze i po prostu dobrze się czujemy bez SLS, no to super, a jeżeli nie, to po prostu to jest nielogiczne, żeby się tak jakby mordować. Nie, no nie ma to sensu żadnego. I nie ma co się też tak słuchać ślepo wszystkich, co nawet ja tutaj gadam, bo i tak wszystko trzeba samemu sprawdzić i też zawsze ostrożnie do tego podchodzić, do tych wszystkich rewelacji, bo nagle się może okazać, że o, myjemy sobie włosy przykładowo, nie wiem, jak jest taka faza na mycie płynem do higieny intymnej, a ktoś może po prostu na to źle zareagować, to nie ma co tego kontynuować, tylko szybko bach zmienić na coś innego i tak metodą prób i błędów po prostu dojść do optymalnej pielęgnacji. Także na dzisiaj to jest wszystko to, co chciałam powiedzieć i jeszcze takie pytanie, jeżeli byście chcieli, żebym cokolwiek powiedziała więcej o którymś z szamponów, to oczywiście piszcie, to coś tam dorzucę następnym razem. Ach, i bym zapomniała, że w ogóle jestem troszeczkę w szoku, że ponad 100 osób już tutaj mnie subskrybuje. To już jest w ogóle strasznie dużo osób. Jak sobie tak wymyślę, 100 osób, pomyślę, że stoi w jednym na przykład miejscu, to to jest strasznie dużo i tak te osoby słuchają tego, co ja mówię. To jest przerażające wręcz, ale też z drugiej strony ciekawe. Także zachęcam do tych subskrypcji. Może te moje zachęty tak <laughs> są takie przekonujące, nie wiem. I oczywiście do zobaczenia następnym razem. Pytania wszelkie piszcie wszędzie, może być na fanpage'u, może być na Jedynie na tego maila tak nie za często odpowiadam, ale na fanpage'u i tutaj staram się odpisywać, chociaż zauważyłam, że na niektóre komentarze nie mogę odpisać. Więc sprawdźcie, czy ja mogę na ten wasz komentarz odpowiedzieć, bo jak nie, to nie wiem, co mam zrobić, bo nie da się jakoś skontaktować z taką osobą, chyba że jest na to jakiś sposób, a ja się po prostu nie znam. Także dzięki za obejrzenie jeszcze raz i do zobaczenia.